Jesteśmy Wyczytałyśmy to z wnętrzności zwierząt.
Widywałyśmy jej postać jako mgnienie w kałużach.
Nadeszła od strony moczarów. Nie od razu wiedziałyśmy, że wróżby mówią właśnie o niej.
Dziecię starszej krwi. Zasiane ziarno, które wybuchnie ogniem.
Wpadła prosto w nasze ręce. Starsza krew!
Mm, krew mącicielki. Śpi już?
Jak jagniątko.
Dalej, siostry, nie ma co mi trężyć. Do stołu nakryłam, w kotle już buzuje.
Nie wolno nam! Wiesz, że ona jest dla niego!
Imlerith dostanie ją, dostanie, ale nie całą.
Mm, dobrze mówi. Skosztujemy jeno krzynę.
Stopy jej utnę, ładne ma, zgrabne, na rosół będą jak znalazł.
Uff, narobiłaś mi smaku. Niech będzie. No idź już, idź!
O, pożałujesz tego, dziewczynko, pożałujesz.
Chciałyście ją zabić. Chciałyście porąbać ją jak zwierzę i pożreć.
Smak jej krwi przypomniał nam lata młodości.
Starsza krew, niezwykła dziewczyna, ale ty o tym wiesz.
Żałujemy, że uciekła.
Uciekła od was, ale ja ją znajdę. Razem wrócimy tutaj, żeby was zabić.
Wrócisz, wrócisz. Tak splatają się nasze losy.
A wtedy ktoś umrze, ale żadna z nas.
Teraz będziesz gonił za cieniem i błądził we mgle.
Wszędzie będziesz znajdował tylko jej odbicia.
A jeśli ją dogonisz, jeśli ta dziewczyna umrze.
Do zobaczenia, piękny rycerzu.
Do rychłego zobaczenia!